Czy weźmie pan udział w referendum i dlaczego?
Oczywiście, że wezmę udział w referendum. Po pierwsze za co? Za odwołanie nieudolnej władzy, której, której się w głowie już pokręciło, bo władza jest dla mieszkańców, a nie mieszkańcy dla, dla władzy. To w końcu my płacimy podatki i oni są na naszym utrzymaniu. Powód? Pierwszy, pierwszy z brzegu, a mianowicie zalanie miejscowości Przełęk w niedzielę piętnastego lub szesnastego, już teraz już dni uciekły mi po prostu. Nie zostało nic zrobione, zostaliśmy sami sobie, bez pomocy, zwierzęta na gospodarstwach, problemy duże, bo zalane łąki, zalane pastwiska, nie było paszy dla zwierząt, w tym momencie nie możemy nic dostać, wody, brak wody. Później po wszystkim było kilka padnięć zwierząt, które zostały najprawdopodobniej zatrutą wodą, która gdzieś tam płynęła, bo w wodociągu okazało się, że woda była skażona. Na początku szły informacje z akwy i podawane, że woda jest zdatna do picia, a za chwilę się okazywało, że woda już się nie nadaje do picia, bo jest skażona. Przecież to jest, to jest nienormalne. Wprowadzanie ludzi w błąd, nic nam nie grozi, a jednocześnie nam bardzo dużo zagrażało. Przełęk uważam, że był miejscowością do uratowania. Po prostu woda przelała się przez wał, a nie rozerwała wałów. Gdyby było odpowiednie służby zareagowały wcześniej, najprawdopodobniej u, u, uniknęlibyśmy zalania całej wioski. Kwestia zwierząt, które tutaj były zalane, zajmuję się hodowlą owiec. Przyczyna była, czy udało się je uratować na początku w tym sensie, że nie został wywieziony obornik. Stały na wysokiej ściółce, na głębokiej ściółce i było bardzo wysoko i woda się odbijała. Myśmy mieli na gospodarstwie około pół metra wody, wszystkie łąki, pastwiska zalane, problemy z żywieniem, bo kiszonki zostały też jednocześnie zalane wodami powodziowymi, gdzie później składaliśmy wnioski, no bo musiała być zakupiona pasza dla zwierząt, złożony został wniosek o umorzenie trzeciej i czwartej raty podatku, no to przyszło z pismo z urzędu, że mamy sobie złożyć do Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa, bo oni nic nie mogą. No to no, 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 gdzie my mieszkamy? Czy ja przyjechałem tutaj z Warszawy i domagam się odszkodowania jakiegokolwiek, czy czegokolwiek od Nysy, czy ja jestem mieszkańcem gminy Nysa i prosiłem o pomoc gminy Nysa. Jedyną instytucją, która nam pomogła, to powiem uczciwie, jest K O W R. Dostarczył nam suche wysłodki buraczane, którymi karmiliśmy zwierzęta, no bo na, na tą chwilę wszystkie łąki powinny być w trybie pilnym z, zwapnowane. Urzędy, Urząd Wojewódzki też się nie poczuwa do odpowiedzialności, no bo wszyscy odbili jeden od drugiego, odbija piłeczkę, bo są widne wody polskie, bo to, to jest całokształt, to jest za, za zapaść naszego państwa. Od, od urzędów gminy po, po ministerstwa i cały rząd. To jest tragedia, to co się stało.